Nagrywam cię. Dobry pies, dobry. Wy macie sokoły. Ja mam pieski dwa. O, kochają się nawzajem, tak, piękne psy. Tonia też. Ładny, duży piesek, rasowy. Muszę go na uwięzi trzymać, żeby nigdzie nie uciekał. A dzisiaj ci zdejmę to, albo jeszcze nie. Pokaż twarz, o, jaki ładny. Pokaż ryja. Pokaż zęby ludziom moim. O, jaki tygrys. O. Aha, on to lubi tak, że go ro robię. Lubi, o. Patrzcie się, jaki tygrys. Aha, aha. No wystarczy, tygrysku. Idź się polataj trochę. No, to ja ci muszę sfotografować. Pokaż się. No stój tak. Nie ruszaj się. Muszę cię wszyscy widzieć, jakiś ty ładny. Płata niesamowita. Luks. No stój tak. Jeszcze, jeszcze troszeczkę. Obliż się trochę. Obliż, obliż. Rób tak. Hmm? Hmm, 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 hmm. Kocha swojego pana, kocha, kocha. Tak? <laughs> Poskaczesz trochę? Poskacz trochę, Reksiu. Poskacz. No, poskacz. Skakaj, skakaj. Hmm? No, pokaż się. Tego się nie gryzie. Ty kurczę, mój młocie, ty. <laughs> Dobry piesek, dobry. Grzeczny jesteś, tak? Mm. Fotogeni? A, no, no po, pokaż się troszeczkę do kamery. Siedź. O, jaki piesek. No co ja powiedziałem? Siad! Siad! Grzeczny pies. Siad, mówię. Siad, siad! Mówiłem siad? Psy.